Szanowni Państwo, dzisiaj oficjalnie otwieramy najnowszy obiekt, najnowszą halę, jaką będzie zarządzał szczecinecki OSIP. To jest inwestycja, którą rozpoczęliśmy w połowie roku 2019. Dzisiaj oficjalne otwarcie, natomiast zakończenie prac miało miejsce w grudniu poprzedniego roku. Obiekt kosztował nas prawie 9 milionów, 8 milionów 900 tysięcy. W połowie 2019 roku przystąpiliśmy do realizacji największego obiektu, najnowocześniejszej hali sportowej w Szczecinku przy Szkole Podstawowej nr 1. Wiele lat ta szkoła czekała na tę inwestycję, wiele próśb nauczycieli, rodziców, no ale później padła obietnica i dzisiaj z podniesionym czołem mogę powiedzieć, oddajemy do użytku halę, którą realizowaliśmy przez ponad półtora roku. Cała inwestycja kosztowała 8 milionów 900 tysięcy, plus koszty jeszcze nadzorów inwestorskich. Generalnie najlepsze dzisiaj dla nas do zastosowania technologii zostały tutaj wykorzystane płyty akustyczne. W tej chwili znajdujemy się na galerii. Obiekt, wiadomo, że sama hala to jest obiekt na przyziemiu, natomiast całe zaplecze jest zlokalizowane na dwóch kondygnacjach, w parterze szatnie, na piętrze pomieszczenia, także tutaj do obsługi. Sama galeria, widownia, z której też można obserwować zawody. Dodatkowo punkt, który umożliwia sprawną realizację różnego rodzaju zawodów, eventów, który też jest zlokalizowany po jednej ze stron, z dłuższych boków hali. Ważną rzeczą jest łącznik, który łączy szkołę podstawową z samą salą gimnastyczną. Bardzo ciekawe połączenie starego obiektu z nowym, taki dosyć ambitny projekt architektoniczny.
No cóż, słowo się rzekło i dzisiaj możemy powiedzieć, użytkujcie ten obiekt. Mówię tutaj do uczniów Szkoły Podstawowej nr 1, ale także do stowarzyszeń. Obiektem będzie zarządzał szczecinecki OSIR, ale wiadomo, najważniejsza jest ta misja szkoły podstawowej, więc do godziny 15 do dyspozycji szkoły, później stowarzyszenia, a całość, o wszystko, o jakość, o bezpieczeństwo, o porządek, o całą logistykę ma zadbać nasz OSIR. Ma doświadczenie, to jest piąta taka hala, która będzie do dyspozycji. Ta jest najnowsza, najnowocześniejsza, można powiedzieć wszystko naj, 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 bo i jest największa.
Nie sposób wyrazić dzisiaj mojej radości jako dyrektora szkoły z tak pięknego obiektu. Ja już wcześniej z panią burmistrz rozmawiałam i taka mała statystyka i krótka rachuba. W tygodniu w klasach 4-6, nie licząc klas młodszych, mamy do zrealizowania 132 godziny zajęć wychowania fizycznego. Jeżeli to podzielimy na 5 dni, to w ciągu dnia musimy wykonać w ciągu jednego dnia ponad 26 godzin. A mamy 8 godzin, w których działa szkoła. Czyli z takich obliczeń wynika, że naraz w naszej starej sali ćwiczyło co najmniej 3 grupy, a czasami i 4. Także trudności w realizacji programu wychowania fizycznego, które mieliśmy w tamtej naszej starej sali, były przeogromne. Także myślę, że teraz będziemy mieli jeszcze więcej chęci i więcej takiego powera, żebyśmy z naszymi dziećmi tutaj pracowali i nauczyciele wychowania fizycznego, i nauczyciele edukacji wczesnoszkolnej również będą mogli tu zaglądać, są przeszczęśliwi z tego faktu. Jeszcze raz dziękuję, że taki obiekt nasze władze nam uparły się w pozytywnym tego słowa znaczeniu wykonać, zakończyć i mówię, no prawie że głos mi ze wzruszenia w tym momencie <laughs> więźnie. Dziękuję bardzo.
A to powiedzcie, jak wam się podoba nowy obiekt?
Bardzo fajny. Fajny.
Co takiego fajnego jest tutaj?
No dużo miejsca.
Na pewno jest dużo ładnie.
Fajne bramki. Na przykład duże bramki. Ściany przeciwechowe.
Fajne siatki na bramkę.
Hala dobra. Nie ślizga się.
Czyli lepszy obiekt, lepsze będą wyniki w graniu?
Mamy nadzieję, że tak. Tak. Na pewno.